Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj <clears throat> moim i Państwa gościem po raz kolejny Andrzej Szczęśniak. Witaj, Andrzeju.
Cześć, Rafale.
Andrzeju, mam pytanie do Ciebie dotyczące, no, wróciłeś niedawno z terenów powodziowych, Bardo Śląskie w polskich Sudetach, chociaż tereny przez wiele wieków niemieckie, poniemieckie i czeskie.
Tak. I czeskie. Mhm.
Natomiast zdaje się, że już prawie, a może nie prawie, a może dokładnie 20 raz odbywało się sympozjum, a może i 25, bo widzę okładkę wydawnictwo 25. sympozjum, z charakterystyczną głową Stańczyka. Ja pamiętam jeszcze pismo Stańczyk wydawane w latach 80. i 90. przez Tomasza Gabisia wraz z zespołem redakcyjnym we Wrocławiu. Bywałem nieraz na spotkaniach redakcyjnych tego pisma, jak przejeżdżałem przez Wrocław, albo uczestniczyłem we Wrocławiu na przykład w imprezach typu Kongres Prawicy. Pamiętny Kongres Prawicy w Warszawie skończył się starciami pomiędzy Pałacem imienia Józefa Stalina a Dworcem Centralnym. We Wrocławiu starć nie przypominam sobie, ale wiem, że były no, ostre niektóre wystąpienia. Na przykład przyjeżdżali przedstawiciele ruchu na rzecz apartheidu z RPA, których wtedy no, organizatorzy byli w stanie ściągnąć. Powiedz mi coś o tych spotkaniu w Bardzie, które to było spotkanie, na czym ono polega, ile kobiet uczestniczyło w tych zebraniach?
Dziękuję za pytania. Książkę już pokazałem. Otóż wydaliśmy z tej okazji, że mamy 25. sympozjon. No myśmy to tak nazwali trochę z grecka sympozjon, teraz się mówi sympozjum, ale dla nas to jest sympozjon europejski i rzeczywiście spotykamy się już ponad 25 lat, bo
Ale nie było przerwy?
ani roku nie było przerwy.
25 razy pod rząd.
Nie do końca, bo jak się pogrzebie w historii, to historia zawsze wynajduje jakieś, znaczy znajduje się jakieś ciekawe rzeczy. Rzeczy zacząłeś dość dobrze, bo to jest właśnie kontynuacja Stańczyka. Stańczyk to jest pismo wrocławskie, które ja będąc wtedy w opozycji nie redagowałem. Redagował Tomek Gabis z kimś innym, przede wszystkim z Krzyśkiem Bąkowskim, a ja pracowałem z Tomkiem w redakcji innego pisma podziemnego, tak żeśmy się poznali i chyba trochę się polubiliśmy, odpowiadamy sobie. Także Stańczyk to był taka forma protestu przeciwko tej końcówce 80. lat, gdy opozycja straszliwie zlewaczała. To znaczy lewica zaczęła dominować tę opozycję i zaczęła jakby przygotowywać się już do przejęcia władzy. Natomiast Stańczyk to było pismo przedziwne i do tej pory sympozjon to po nim dziedziczy, że było i konserwatywne, i było postmodernistyczne. Było realistycznej polityki, a jednocześnie było patriotyczne. W związku z tym to pismo nie cieszyło się wtedy uznaniem w kręgach opozycji tej lewackiej, lewicowej, ale postulowało to, co może komuś jeszcze to nazwisko cokolwiek mówi, Dzielski z Krakowa. Osoba, która, myśliciel krakowski, który, tak, przepraszam, Mirosław Dzielski, który jakby postulował reformy, nazwijmy je umownie w stylu chińskim, a nie w stylu rewolucyjno-zachodnim, czyli obalenie ustroju i na jego zgliszczach budowanie nowego państwa i nowej gospodarki.
Mirosław.
Także Stańczyk się zakończył w 2004 roku, dokładnie wtedy, kiedy weszliśmy do Unii Europejskiej, a wychodził od 86, czyli miał 18 lat, nie doczekał pełnoletności. Ale już w końcówce 90. lat, w 98, 9 miało miejsce to, co w tej książeczce nazywamy protosympozjony. I tu właśnie jest ta cała historia. Były na Żywiecczyźnie, organizowane przez braci Dzierżawskich, Marka szczególnie, i które po prostu tam były taką próbą.
Marka czy Mariusza?
On a raz mówi Marek, raz Mariusz, to jest taka...
Bo drugi brat Krzysztof niestety nie żyje.
Krzysztof nie żyje, świętej pamięci. I tam były pierwsze spotkania, z których jedno zostało uznane jako jednocześnie protosympozjon i sympozjon numer 1, chociaż nie odbył się jako takowy.
No ale tam były bardzo jakby rozśpiewane te spotkania, tu mamy zdjęcia właśnie w tej publikacji, rzeczywiście wszyscy śpiewają no, na podstawie dobrego wzmocnienia, prawda, głosu. No to jest bardzo przyjemne i potem się odbył ten właśnie...
Musiało być dobrze przepłukane gardło, żeby dobrze śpiewać.
Tak, to jest konieczne. To jest konieczne, my zresztą to też praktykujemy, ponieważ naszą formułą naszego tradycja absolutnie nie umarła, bo jak mówiłem, jesteśmy i konserwatywni, i postmodernistyczni.
Czyli tradycja nie umarła.
I więc po takim maratonie wykładów, bo w tym roku mieliśmy rekordową ilość wykładów, chyba trochę przesadziliśmy, bo było 13 wykładów, jeden panel i jedna prezentacja właśnie tej książeczki, czyli mieliśmy naprawdę maraton, ale w międzyczasie potrafiliśmy też i pośpiewać, i no, potańczyć nie, bo zadałeś przeciwne pytanie, ostatnie, nie wiem, kto ci to podszepnął, natomiast no, tam nie ma kobiet.
Czyli jak zaczną się na waszych imprezach tańce, to już będzie koniec tego konserwatyzmu.
Tańce góralskie mogą być przecież bez kobiet. Oczywiście. Natomiast nie, tam jest towarzystwo takie, bywały sporadycznie kobiety, ale to nie prowadziło do niczego dobrego. W związku z tym my się tam koncentrujemy na nauce. 14 wykładów.
Bez rozproszeń żadnych.
14 wykładów. No i potem na zabawie. Znaczy towarzyskie i tak dalej, ognisko, no te inne rzeczy, wzmacnianie się i tak dalej. Na przykład jest takie kultowe zdjęcie z tego sympozjonu, ja może pokażę je. To jest taki peron kolejowy w Długopolu Zdroj, bo to jest taka pierwsza kultowa nasza siedziba. Mieliśmy tam dom Zbyszko, wynajmowaliśmy na dwa, czy tam dwa noclegi, tam 3 dni, piątek, sobota się zawsze, znaczy piątek, sobota, niedzielę to się zawsze odbywa. I tam żeśmy, jakby to powiedzieć, zaczęli tą formułę w Długopolu, a raz spotkaliśmy się na przykład pod Warszawą w Konstancinie, żeby było śmieszniej, w pensjonacie Stańczyk. I tam właśnie jedyny raz wystąpił u nas Krzysztof Dzierżawski, już dzisiaj świętej pamięci, który powiedział właśnie o gospodarce, jak on to widział. On zmarł w 2004 roku, więc tak był takim jakby...
Czyli zmarł w tym roku, w którym Stańczyk przestał wychodzić.
Tak. Zresztą my, żeby tu pokazać, my zrobiliśmy taką na końcu listę tych, którzy od nas odeszli. To jest lista tych, którzy uczestniczyli jako wykładowcy, jako uczestnicy, a którzy już od nas... I to jest 8 osób, które już odeszło. Koledzy odeszli do Pana Boga. Natomiast w tych latach początkowych XXI wieku to była na początku jakby formuła spotkań, takich rozszerzonych spotkań redakcji Stańczyka, a potem się przekształciło w sympozjon europejski. No oczywiście Tomek Gabiś, który jest liderem tego takim ideowym, nie organizacyjnym, on się tym nie zajmuje, ale ideowym, on ma zawsze ten wykład, prawda, kluczowy na sympozjonie, na każdym sympozjonie kolejnym. I w tym roku także miał. Natomiast poza tym dobieramy wykładowców, czy speakerów, czy jak to nazwać, Ze swego grona i dopraszamy zwykle kilka osób jakby z zewnątrz. A co do kolejności tych 25, no to tam jest właśnie pewna niespodzianka. Po pierwsze są te dwa protosympozjony, z których jeden jest sympozjonem, który został ogłoszony post factum, więc trudno go liczyć, 99 rok. Był jest też subsympozjon, właśnie ten z Krzysztofem Dzierżawskim w Warszawie, bo to był taki sympozjon między sympozjonami. My się spotykamy co roku na jesień, czasami kiedyś w listopadzie, potem w październiku, a teraz we wrześniu, na koniec września, bo po prostu jest najpiękniejsza w górach pogoda. Co prawda w listopadzie są piękne kolory drzew, czy w październiku, ale we wrześniu jest jeszcze pogoda. No i w Bardzie jesteśmy drugi raz. I było rzeczywiście kłopot, ponieważ w niedzielę tam przychodziła fala powodziowa, tuż przed naszym sympozjonem. W związku z tym, co ja zrobiłem? Wsiadłem na rower, pojechałem pociągiem z Warszawy do Wrocławia.
W Warszawie na rower wsiadłeś?
W Warszawie wsiadłem do dworca, do Warszawa Zachodnia, tylko dojechałem, lało jak diabli. W związku z tym zmokłem trochę, dojechałem do Wrocławia, tam pytam się, czy już można.
Ale rower zabrałeś ze sobą?
Oczywiście, mówię, wziąłem rower, dojechałem i jadę na miejsce wydarzenia. Co się dzieje? Dzwonię tam, mówi: Andrzej, jeszcze nie przyjeżdżaj, niedziela. No dobra, czekam. W poniedziałek dzwonię, Andrzej, jeszcze nie przyjeżdżaj, dobrze. Wtorek, przyjeżdżaj, dobrze. Okazało się, że wtorek koleje były bardzo słabe, do Strzelina dojechałem i stamtąd na rowerze. I jeździłem właśnie przez tereny zalewowe, Kamieniec Ząbkowicki na przykład, jadę przez Kamieniec, a tam ktoś mi mówi: panie, wczoraj dopiero zeszła woda, nie? Podchodzę do sklepu, żeby coś kupić do picia, a dziewczyny mówią: co tam, my mieliśmy 1,5 metra wody, widzi pan te ślady na ścianie? Tu tyle była woda. On mówi, na szczęście krótko, tylko w niedzielę przez kilka godzin i po prostu potem zeszła, bo w niedzielę przestało padać i woda jakby zeszła. Jak wracałem, przejechałem przez Kłodzko, które do środy, wtorku, bo tam byłem we wtorek, wracając, po prostu było ewakuowane te wszystkie śmieci, te byłe meble, te paździerzowe, które zalało się, do niczego już potem nie nadaje. Żołnierze to wyrzucali z budynków, a w ogóle ludzie, głównym moim widokiem, jak jechałem przez te tereny zalewowe, były właśnie te meble, byłe meble, jak ja to nazywam, które stały przy ulicach. Ale wracając do sympozjonu. Pojechałem tam na miejsce wypadku, we wtorek już jestem, dojeżdżam do Barda, którym tam straszono ciągle w tych mediach, że powódź, no to zalewa, wszyscy umierają nas masowo i tak dalej. Ja robię zdjęcia, wysyłam tam na Facebooka, na wszystkie te sieci, wysyłam maila organizacyjnego do wszystkich i mówię: spoko, już wody opadły, nasz sympozjon jest 30 metrów ponad wodą, więc nic mu nie grozi, drogi prawie całkowicie przejezdne, oprócz no czasami płynących strumyków przez drogi, bo tam są ostre góry, w związku z tym tych gór wychodziła woda i ona płynęła przez Przez ten asfalt, bo wszędzie był asfalt, w związku z tym nie było dojazdówek zamkniętych, wszystko było ok, a to już był wtorek. A myśmy dopiero zjeżdżali się w piątek, niektórzy przyjechali w czwartek. W związku z tym pojechałem na miejsce wypadku, uspokoiłem kolegów, których media doprowadziły do białej gorączki i obaw, że nasze wspaniałe wydarzenie się może nie odbyć. W związku z tym postanowiłem być, że tak powiem, takim no, latającym reporterem. Jak była taka świetna reporterka z Wrocławia, który zalano w 97 roku, który pamiętam, że stała w środku takiej zalanej ulicy, w tym trójkącie bermudzkim, w którym kiedyś tam mieszkałem, i nadawała z środka. No to ja też, ale nie udało mi się stanąć w środku wody, bo już jej nie było. Odeszła. Ale no, widok smutny, bardzo smutny, no bo oczywiście ludzie tracą i tak dalej. Patrzę się na te no, byłe meble, te paździerze i tak dalej, ten śmieć płynący przez rzekami, nie? Te rzeki takie zamulone. Jak przejeżdżałem przez pewien most na Nysie Kłodzkiej, bo to ona tam bardzo dużo nabroiła, to jeden most wytrzymał, bo taki był po niemiecki, jak to się tam mówi, czyli przedwojenny, tylko rozwaliło mu tą taką no, poręcz i narzuciło tego śmiecia drewnianego takiego, co zawsze wodą płynie wtedy, gałęzie, badyle takie i tak dalej.
Solidny. Gałęzie różne.
I to ładnie to wyglądało, ale jakby szkód dużych tam nie wyrządziło. Oprócz pewnych regionów, w Kłodzku jest taki rejon bardzo nisko, on jest jakby pod tym mostem słynnym, który no, przypomina most Karola w Pradze i tam rzeczywiście tam nisko, tam trochę zalało i tam chyba do piętra doszło, jak wydaje mi się, bo żołnierze, którzy tam sprzątali, jak ja jechałem, to już było, jakby to powiedzieć, wywalali wszystko z tego domu, łącznie z futrynami, bo to się nic nie nadawało po takim dniu stania wody, to było katastrofa. Wracając do sympozjonu. Odbył się w tym roku bardzo regularnie, bardzo dobrze, dojechało bardzo dużo osób, bo mieliśmy razem 54 uczestników. Po prostu mamy tam cudowną salę, która powoduje to, że mieści się te 50 osób. Mamy też werandę, na której są odbywane takie, jakby powiedzieć, specjalne wykłady. Dzisiaj też, znaczy w tym roku też był taki wykład jeden. A no przede wszystkim oczywiście, no jak mówię, Tomek Gabiś, który jest liderem tego takim intelektualnym i on co roku wygłasza swój specjalny wykład. Ja mówiłem tam o Ukrainie, u ciebie też mówiłem o Ukrainie, ale tutaj troszeczkę takich bardziej geopolitycznych jakby aspektach tego wydarzenia, także jak możemy sobie kiedyś porozmawiać, jakbyś chciał. Natomiast tam było też kilka innych osób. Oczywiście od nas jest dosyć stały zestaw. No, jest, nie dojechał niestety Arek Karbowiak, ale był Artur Ławniczak. Były osoby z zewnątrz też, czyli jakby nie z naszego stałego grona, bo mamy taką formułę, że część z naszego grona ma wykładów, a część jakby z zewnątrz.
Krzysiek Bąkowski był?
Krzysiu Bąkowski był, nie miał wykładu w tym roku, ale był na przykład profesor Bartyzel, który miał wykład o hiszpańskiej próbie ocalenia liberalnej republiki. To było to przed powstaniem komunistycznym, czy jak je tam zwać. Był profesor Znaczy było jeszcze kilka osób, które wykładały właśnie na przykład o Małyńskim, bardzo znanym przedwojennym, czy z początku wieku takim arystokracie polskim, który miał teren, swoje latyfundia.
Na Wołyniu.
Potem się podzieliło między Sowiety a Polskę, prawda? Jego życiorys, jego jakby barwny życiorys, bo był relacjonowany, był też na przykład o nowej prawicy francuskiej wykład, był też wykład, no, było wiele wykładów. My 14 mamy tu w programie, to wszystko jest. Trudno to wszystko jakby relacjonować. Natomiast my staramy się w tych spotkaniach, po pierwsze, jak mówię, uzupełniać swoją wiedzę, uczyć się od mądrzejszych, czyli od tych, którzy się specjalizują w danych dziedzinach i mamy tam to pierwsze zadanie. Poza tym chcemy się tam dobrze bawić, odnowić, czy odświeżyć, czy zawiązać nowe znajomości. I to jest nasz główny cel tego wydarzenia. Ale przede wszystkim, tutaj może powiem jeszcze, rozwinę trochę o tej idei, która to połączyła i która w pewnym momencie to, jakby powiedzieć, tak scaliła. Otóż, gdy Stańczyk się zakończył, epoka Stańczyka 2004, no potrzeba było jakiejś idei spajającej. I tą ideą jest, to jest charakterystyczne, 2004 rok kończy się Stańczyk, wchodzimy do Unii Europejskiej, a w 2006 ideą przewodnią staje się idea Imperium Europejskiego. Czyli tą ideą, która przewodzi, jest to, że Europa powinna się stać imperium. I to imperium, które jest zbudowane na zasadach nam bliskich, na przykład wolności, na przykład nie braku centralizmu, ale też, jakby powiedzieć, ona jest nastawiona na siłę Europy, budowanie tej Europy wolnych ludzi, budowanie antycentralistyczne, antybiurokratyczne. I ta idea, taka konserwatywno-postmodernistyczna, nam tam przyświeca i tam czasami ją odnawiamy. Ja na przykład rok temu miałem wykład na temat, to się nazywało desuwerenizacja Europy, czyli jakby upadek suwerenności Europy i osłabienie wobec tych contenders, czyli konkurentów typu Stany Zjednoczone czy Chiny. Czyli temu tematowi też poświęcamy sporo uwagi. I wydaje mi się, że w tej książeczce, której właśnie zebraliśmy te wszystkie...
Ale to są wykłady z tego roku już?
Nie, to są programy, zdjęcia i wspomnienia z całej historii, od 99 roku.
Mhm.
Także możesz to pokazać, oglądać, ja ci to zostawię. Natomiast jest to historia całego tego.
A to się nazywa Opolnica?
To jest taka wieś pod Bardem, ale my mówimy, że to jest to Bardo, jak gdyby.
Ja rozumiem, że to wydanie dotyczy sympozjonu, który się dopiero odbędzie za miesiąc.
No znowu wyłapałeś drobny błąd drukarski.
Bo ja jestem wyczulony jako wydawca na tego typu sprawy.
Wiem, no, korekta zawiodła.
To bardzo.
Boże,
To jest naprawdę, wasze wizje przyszłości są wielkie, no bo no.
Zobacz, kto od nas odszedł. Także, no, szlachetne nazwiska właśnie, Krzysztof, oczywiście o Lechu Jęczmyku warto wspomnieć, dobrze, że to przypomniałeś.
Jęczmyk też tam bywał?
Lech Jęczmyk bywał, miał wykłady. Od początku praktycznie pierwsze jego wspomnienia to były z 2002 roku, kiedy, no i tam są dwa wspomnienia jest o Lechu takim, bo Lechu był bardzo malowniczą postacią. Oczywiście jego słynny whiskacz, z którym się nie rozstawał i pił w ilościach piwa, znaczy taki jak my pijemy piwo. To była piękna postać, w świętej pamięci już dzisiaj, ale uczestniczył w naszych spotkaniach prawie do końca swoich dni. <coughs> I to było ładne, bo to była wielka osobowość i jakby potrafiła też cudownie mówić, opowiadać tak troszeczkę wschodnio, to znaczy tak jakby takim narracją, której dzisiaj już chyba zatraciliśmy z lekka. Ale Lech był tam właśnie wspaniałą postacią, która przewinęła się przez, znaczy przewinęła się, on był naprawdę znaczącym uczestnikiem, wykładowcą i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy tutaj, no i jeszcze jedna historyjka, to nie wiem, czy ci mówiłem, że tam i nie tylko to, że giną w pomrokach dziejów te numery, tam jest jeden więcej, ale się nie liczy, ale na dodatek jeszcze coś zawirowało w historii i w ciągu 2 lat odbyliśmy sympozjon o tej samym numerze. Czyli były dwa sympozjony numer 7. Prawdopodobnie ktoś zapomniał dostawić laseczki, jak <laughs> nowy program pisał. Zmienił tylko rok, bo to łatwo. A jak sam zauważyłeś, w tych rzymskich cyfrach te laseczki to są tam, tak się nie patrzy.
No z tymi laskami to bywają często problemy.
Ja mówię o laseczkach tych w rzymskich literkach, nie o tych, co ty myślisz. Natomiast był taki sympozjon, który był, dwa razy był siódmy sympozjon. I to było bardzo ciekawe, <laughs> ponieważ szukałem w tych dokumentach. Trudno było rozpoznać przyczyny, prawdopodobnie jakieś zapóźnienie. Czyli tak jakby naprawdę policzyć, no to jest 26. Ale skoro by powiedzieć, że nie antydatujemy tych jakby wydarzeń, czyli protosympozjonu nie uznajemy po ex post za pierwszy sympozjon, to będzie dalej 25. Czyli w zasadzie, jak to wiesz, historia nie jest jednoznaczna, ale my się przeciwko z tym dobrze bawimy. W jednym z sympozjonów osiągnęliśmy nawet to, że mieliśmy swój własny znaczek i na nim wzorowany jest ten znaczek na okładce. Mieliśmy taki znaczek metalowy na agrafce czy na spince takiej Stańczyka, no i koszulkę sympozjonową, która po prostu wtedy każdy... Dzisiaj już trudno dobrać rozmiary do kolegów i dlatego to nas wstrzymało, <laughs> więc postanowiliśmy pójść inaczej, trochę jakby powiedzieć bardziej nowocześnie. Chcemy rozesłać taką naklejkę w sensie elektronicznym. Każdy może pójść do sklepu, dobrać pod koszulek i sobie ją wydrukować, ten znaczek. Także to jest zebranie jakby dorobku z jednym tekstem, tylko jednym tekstem programowym i to jest Tomka Gabisia Tekst, który jakby no tak właśnie ilustruje tę konserwatywność i postmodernizm naszej grupy, naszej formacji takiej. I to jest najważniejszy tekst w naszej jakby powiedzieć dziejach tego sympozjonu. To jest tekst już post-stańczykowy, ale w duchu Stańczyka. Także jak masz jeszcze jakieś pytania, to chętnie odpowiem. Nie wiem, czy nie za długo mówię.
Ja myślę, że na temat tego, że tak powiem, sympozjonu to już wystarczy. Jak będą jakieś pytania, to przy kolejnej naszej rozmowie powrócimy w razie czego.
Tak, tak. O, tu jeszcze są relacje z tego sympozjonów. Myśmy tam współpracowali z takim pismem Templum Novum. Ono teraz już tak się ledwo ukazuje, ale kiedyś było to pismo, radykalne pismo Narodowej Prawicy. No, tam były relacje, jakby to powiedzieć, takie, no, bo mało kto jakby chce takie rzeczy pisać, no bo to jest bardzo niszowa formacja.
No, ja cały czas myśl związaną z Templum Novum i ich wydawnictwa książkowe propaguję. Tu nawet gdzieś leży książka wydana przez Mariusza Bechtę.
Mariusz Bechta też tam bywał, teraz już mniej.
A, no akurat nie widzę, gdzieś się schowała. No ale może tyle na temat sympozjonu, który odbędzie się za miesiąc między 20 a 22 października 2024 roku. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był Andrzej Szczęśniak. Dziękuję Ci bardzo, Andrzeju.
Dziękuję Państwu.
A Państwa zachęcam do oglądania naszych programów i na YouTubie, i na Rumblu, i na BitChute, CDA, VK. Zachęcam też do wsparcia finansowego. Jest ono dla nas niezbędne. To właśnie od kolegi Bechty książka <clears throat> wydana w jego wydawnictwie. Bardzo dziękuję za wsparcie finansowe. Numer konta jest widoczny na pasku na dole ekranu. A spośród książek to najbardziej w tej chwili polecam naszą najnowszą książkę Gietrzwałd, znaczenie dla narodu i Kościoła, historia i współczesność. To jest konferencja historyczna zorganizowana przez Centrum Edukacyjne Polska 15 czerwca 2024 roku. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, do widzenia.
Dziękuję.